Co na to twój lekarz? Medyczny podcast.
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Ze statystyk wynika, że problem, którym zajmiemy się dzisiaj, dotyczy co trzeciej kobiety. Są jednak specjaliści, którzy twierdzą, że odsetek ten jest znacznie wyższy, ponieważ część pań nie przyznaje się do ich zdaniem wstydliwego problemu z nietrzymaniem moczu. A ty, słuchaczko naszego podcastu, w której jesteś grupie? Czy skrępowanie spowodowane przez specyfikę problemu powoduje, że masz opory przed staraniem się o podwyższenie jakości życia?
Co radzi twój lekarz?
Dzisiaj twoim lekarzem jest urolog dr Waldemar Bonczar.
Witam wszystkich, szczególnie panie.
Witamy, panie doktorze. No właśnie, bo dzisiejszy odcinek podcastu Co na to twój lekarz jest wyłącznie dla pań. Panowie nie znajdą tutaj wiele dla siebie, ale powinni posłuchać, bo problem może dotyczyć ich partnerek.
I może ich trzeba przyprowadzić, tak jak do badania prostaty, że kobieta przyprowadza mężczyznę.
Panowie, przydajmy się, ponieważ problem jest naprawdę trudny. Ja starałem się zrozumieć powody, dla których jest taka rozbieżność, bo ze statystyk widzimy, że 30% to jest ten odsetek, który może dotyczyć kobiet powyżej 30 roku życia, a przyznaje się w takiej bezpośredniej rozmowie 12%.
Albo jeszcze mniej.
Czyli epizod z nietrzymaniem moczu może mieć znacznie więcej pań i chciałbym na początek zdefiniować, co to jest nietrzymanie moczu. Czy to jest takie zdarzenie, czy to są stale powtarzające się takie sprawy? Jak to wygląda?
No różnie to wygląda. Może być jednorazowy epizod nietrzymania moczu, którym się nie trzeba przejmować. Zazwyczaj to jest u pań, które są w bardzo przepełnionym pęcherzem, gdzieś się zaśmieją, kichną, prychną i popuszczą. Jeżeli to się zdarzy raz, nie ma żadnego problemu. Natomiast jeżeli to się zaczyna zdarzać częściej, no to tego urologa znowu trzeba odwiedzić.
Odwiedzajmy. My od początku naszych podcastów urologicznych, że tak nazwę ten cykl, zachęcamy do tego, by no może nie biegać do lekarza specjalisty z każdą błahostką, ale z niepokojącymi sytuacjami pojawiać się od razu, żeby się po prostu zbadać.
I na profilaktykę.
Chciałbym zapytać jeszcze, jeżeli chodzi o nietrzymanie moczu, o jedną sprawę. Jakie są rodzaje tej dolegliwości? Bo rozumiem, ktoś kichnie, prychnie i coś się tam wydarzy, to jest jedna rzecz, no jednak jest to jakoś sklasyfikowane.
No mamy dwa rodzaje takie, a w sumie trzy rodzaje nietrzymania moczu. Jest to nietrzymanie moczu wysiłkowe, które występuje podczas właśnie wysiłku, czyli coś dźwigniemy, kichniemy, podbiegniemy, kucniemy, podskoczymy. To jest wysiłkowe. Nietrzymanie moczu w związku z parciami naglącymi, czyli jest tutaj coś takiego, że kobiecie przy przepełnionym pęcherzu, czasami niedużo przepełnionym, jest nagle duże parcie na pęcherz, taki zapłon i jeżeli ona nie pójdzie się wysikać, to popuści.
No i trzeci to jest typ nietrzymania moczu mieszany, gdzie jest komponenta wysiłkowego i tego z parć naglących.
A co może być takim właśnie momentem, który odpala te parcia naglące? Co to może powodować?
Te parcia naglące, no to jest taka choroba, którą też mamy klasyfikowaną w klasyfikacji tej ICD-10 jako pęcherz neurogenny, jako zaburzenia właśnie czynności nerwowo-mięśniowej pęcherza. To jest zaburzenia, o których nie będę się rozwodził, bo tutaj trzeba byłoby wejść w kawał medycyny. Natomiast to wynika z tego, że mięsień daje o sobie znać w sposób nagły, wypieracz. Trzeba iść do toalety, bo jak nie, to cieknie. W mniejszym lub większym stopniu.
To jasne. Na podstawie jakich badań diagnozujemy nietrzymanie moczu? Jak określamy też stopień tego schorzenia? Jak to wygląda w ogóle? No, pojawia się pani pacjentka, opowiada o tym, co jej się przydarzyło albo co się dzieje w jej życiu niedobrego, związanego właśnie z nietrzymaniem moczu i co wtedy robi lekarz, urolog.
Wszystko jest uzależnione od tego, czy przyjdzie do nas młodsza pacjentka, czy starsza pacjentka, czy przyjdzie po ciąży, czy przyjdzie w wieku 60 lat, w wieku menopauzalnym, czy przyjdzie szczupła pacjentka, czy przyjdzie tęższa kobieta. To od tego wszystko zależy. Fizjologię oddawania moczu wspomagają oczywiście tą czynność mięśnie Kegla, czyli to są mięśnie dna miednicy, które po prostu dają kobiecie poczucie, że ten mocz trzyma i że może wtedy, kiedy chce, kiedy ma toaletę obok, może pójść. Żeby wzmocnić te mięśnie Kegla, to trzeba wykonywać zestaw ćwiczeń i te zestawy ćwiczeń ogólnie rzecz biorąc są bardzo potrzebne dla wszystkich kobiet. Dla kobiet, które planują ciążę, dla kobiet, które są po operacjach ginekologicznych, które są w wieku dojrzałym i które mają nadwagę. A dlaczego warto ćwiczyć mięśnie Kegla?
Zgłaszam się do odpowiedzi.
Słucham.
Zdaję sobie sprawę, że moja odpowiedź może być nie do końca adekwatna, ale mięśnie Kegla warto ćwiczyć również dla bardziej satysfakcjonującego życia seksualnego.
Pewnie. Natomiast kobieta, która ćwiczy mięśnie Kegla regularnie, jest młodą osobą, która planuje macierzyństwo, łatwiej znosi na przykład poród. Zmniejsza ryzyko pęknięcia krocza na przykład podczas porodu. Zapobiega wystąpieniu jakiegoś nietrzymania moczu po porodzie i w okresie okołomenopauzalnym. Czyli to są bardzo ważne argumenty, dlaczego warto ćwiczyć. Zmniejsza też ryzyko wypadania pochwy, macicy i pęcherza moczowego. No a o satysfakcji seksualnej pan powiedział.
Starałem się dodać do całej wypowiedzi pana doktora ten aspekt, który również powinien skłaniać ludzi do myślenia o swoim zdrowiu i dobrostanie generalnie, ponieważ jak wszyscy wiemy, życie seksualne jest elementem naszego życia i satysfakcjonujące życie seksualne to bardziej satysfakcjonujące życie w ogóle.
I robimy to dla przyjemności.
Dla przyjemności i dla zdrowia, a połączenie zdrowia z przyjemnością nie ma nic lepszego, jak połączyć zdrowie z przyjemnością.
Zgadzam się.
Ciekawe, co na to twój lekarz.
Wróćmy jednak do nietrzymania moczu, o którym mówimy dzisiaj w odcinku podcastu Co na to Twój lekarz, którego gościem jest urolog dr Waldemar Bonczar. Nietrzymanie moczu jako problem szerszy, historyczny, ponieważ bardzo często w internecie i w różnych innych miejscach, co więcej, w naszych rodzinnych przekazach można się natknąć na takie stereotypy, na takie, powiedzmy sobie, przesądy. A urodziłaś dziecko, to już możesz tak mieć. A wiesz co, babcia też tak miała. No i co z tym zrobić?
A każda z nas będzie miała. I tak też mówią.
Tak mówią?
A pewnie, każda z nas będzie miała. Otóż to jest nieprawda, bo wszystko to jest uzależnione od tego, kiedy kobieta zgłosi się do urologa, kiedy zostanie poinstruowana, co ma robić i czy ćwiczenia wystarczą. Bo jeżeli nie wystarczą, no idziemy w farmakoterapię, pomagamy kobietom, egzekwujemy stosowanie regularne leków, ćwiczenia i powinno być dobrze. No jeżeli nie jest dobrze, no to oczywiście na koniec zostaje nam nóż, czyli leczenie zabiegowe. Ostatnia deska ratunku i to też nie dla wszystkich kobiet, tylko dla kobiet, które są w odpowiednim wieku, rokujących, nie za tęgich, które po prostu zniosą zabieg i będzie wiadomo, że ten zabieg im przyniesie realną korzyść.
Podniesienie jakości życia.
A pewnie.
No dobrze, ale ciągle nie mogę oprzeć się wrażeniu, że coś jest z tym nietrzymaniem moczu, jak u mężczyzn z chodzeniem na regularne badania do urologa.
No bo kobiety się wstydzą, no też przychodzą tak, no głowa spuszczona, panie doktorze, bo tam mam częste infekcje, bo podbrzusze ciągnie, no tego my w końcu mówię, pani Grażynko na przykład, pani Grażyno, a jak z moczem? Popuszcza pani? No, a skąd pan wiedział? Mówię, no wie pani, no widzę, że pani przyszła z takim i takim problemem, no to pewnie pani ma to nietrzymanie moczu. Bardzo często załatwia to samo skierowanie, gdzie przysłowiowa ta Grażyna weźmie się już u lekarza rodzinnego, wyspowiada i mam na skierowaniu napisane nietrzymanie moczu. I wiem, z czym ona przychodzi. Już ten etap takiego przełamania mamy za sobą, bo ona wie, że ja to przeczytam, zrobimy diagnostykę, porozmawiamy. Kolejnym etapem będzie wdrożenie ewentualnie jakiejś farmakoterapii plus ćwiczenia, kontrola za 3 miesiące, dam tak zwany dzienniczek mikcji, czyli dzienniczek, w którym się wyspowiada, kiedy się napiła, ile moczu oddała, czy było parcie naglące i czy popuściła mocz. I robi taki dzienniczek 24-godzinny z 3 dób, przychodzi i widzimy. I wtedy mówimy, pani się kwalifikuje do takiego leczenia, do takiego, trzeba zadbać o infekcje, żeby ich nie było, bo nietrzymanie moczu i infekcje są bardzo powiązane ze sobą. Infekcja nasila nietrzymanie moczu, a nietrzymanie moczu nasila infekcję. Tak to jest u kobiety.
No to teraz jeszcze powiedzmy o samych ćwiczeniach, bo to nie jest jakieś skomplikowane. Tutaj nie będziemy robić wiedzy rocket science. To nie jest nic, co by spowodowało, że my musimy przejść jakiś skomplikowany kurs, prawda?
A w życiu ćwiczenia należy wykonywać przez kilkanaście minut, może nawet to zrobić 3 razy po 5 minut, prawda? Polega to na tym, że przed ćwiczeniami trzeba opróżnić pęcherz. Usiąść sobie wygodnie i okolice krocza tutaj spinać na 5 sekund, 10-15 razy.
Ten czas po, nie wiem, miesiącu, po 2 tygodniach można wydłużać. Można wykonywać gimnastykę, czyli w pozycji leżącej podkurczyć nogi, wypinać miednicę do góry, w dół, do góry, w dół. Można robić tak zwany rowerek na plecach, no gdzieś tymi nogami ruszać. Takie są podstawowe ćwiczenia.
I zdrowy tryb życia.
I zdrowy tryb życia. Podczas stosunku też można ćwiczyć mięśnie Kegla.
I zdrowy tryb życia.
I zdrowy tryb życia.
Co na to twój lekarz?
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
A teraz coś dla panów jeszcze, bo panowie oczywiście pewnie z uwagą słuchają tego odcinka naszego podcastu, bo tu nie straszymy ich wizytą, nie straszymy ich różnego rodzaju badaniami, a wręcz przeciwnie, mogą wspierać swoje partnerki, ale też mają nietrzymanie moczu i co więcej, oni też mają te mięśnie.
Ale też mają nietrzymanie moczu. Też mają te mięśnie. I wyćwiczenie takich mięśni też powoduje, że część dolegliwości mija. Bardzo często jest tak przy przeroście gruczołu krokowego, występują parcia naglące i taki pan niestety może nie dobiec do toalety. Bardzo często widzimy takich starszych panów, którzy gdzieś tam na ulicy obsikują jakieś drzewko. To nie są panowie zazwyczaj, którzy gdzieś wypili piwko, im się pić chciało, tylko to są ci panowie z tą prostatą i on ma wyjście, albo pójdzie pod drzewko się wysikać, albo w spodnie. No trzeba zrozumieć takiego faceta i no najwyżej odwrócić wzrok i puścić to dalej.
Czasami choroba nie daje nam wyboru.
Tak jest.
A co na to twój lekarz?
Gościem podcastu Co na to Twój lekarz jest dziś urolog dr Waldemar Bonczar. Rozmawiamy o kwestii nietrzymania moczu. Panie generalnie są mniej wstydliwe, jeśli chodzi o rozmowy z lekarzami.
Tak, ale one częściej rozpoczynają ten temat z ginekologiem. Pacjentka zanim pójdzie do urologa, to odwiedzi lekarza rodzinnego. On powie, proszę pójść do ginekologa, proszę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku i dopiero pacjentka trafia do urologa.
Czyli ona jest już oswojona troszeczkę z całym problemem.
Jest oswojona z problemem, zazwyczaj ginekolog tam też naświetli, z czego to może wynikać, że to jest po ciążach i tak dalej, rozpisze leczenie i pacjentka czasami przy jakimś mało zadowalającym leczeniu rozpisanym przez ginekologa już trafia do tego urologa. No i mamy swoje metody, tak? No inne podejście urologiczne, nie ginekologiczne.
Ale zawsze możemy pomóc, bo robimy to w dobrej wierze, w trosce o zdrowie i życie pacjentki.
Zgadza się.
I ona też musi mieć taką świadomość, że jeżeli lekarz zaleca treningi, zdrowy tryb życia oraz dietę w połączeniu z ćwiczeniami, to nie pomijamy diety i ćwiczeń.
I ćwiczeń. Tylko stosujemy wszystkie 5, co pan redaktor wymienił.
Tak stosujemy to wszystko dla naszego własnego zdrowia i dla naszego własnego komfortu życia. I jeszcze jeden apel chyba. Nie dajemy sobie wmówić, że tak zawsze było i w pewnym wieku już tak jest.
Kogo się da, to na pewno wyleczymy z tego problemu.
Gościem podcastu Co na to Twój lekarz był dziś urolog dr Waldemar Bonczar. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo.
Co na to twój lekarz?
Wszystkie odcinki medycznego podcastu dostępne są na stronie twójlekarz.net oraz na popularnych platformach streamingowych.
Co tydzień nowy odcinek.